19 marca 1926 roku w Koszarawie koło Żywca zmarła adwentystka Rozalia Hernas, lat 28, żona Pawła. Mąż zmarłej poprosił proboszcza miejscowej parafii, księdza Władysława Godawę, o pozwolenie pochowania jej na cmentarzu w Koszarawie. Proboszcz odmówił, zwołał komitet parafialny, który pod jego wpływem poparł odmowę pochowania adwentystki na parafialnym cmentarzu. Paweł, zdruzgotany śmiercią żony, znalazł się w kłopocie, gdzie ją legalnie pochować. Sprawa dotarła do starostwa w Żywcu. Starosta Skwarczyński zwrócił się z prośbą do proboszcza Godawy, aby z powodu braku odrębnego cmentarza dla innowierców w myśl obowiązujących przepisów prawa zgodził się na pochowanie zmarłej na cmentarzu parafialnym w Koszarawie. Starania starosty nie odniosły skutku. Zaplanowany na 22 marca pogrzeb nie odbył się, gdyż mieszkańcy wsi zajęli zdecydowanie wrogie stanowisko przeciwko pochowaniu Rozalii na miejscowym cmentarzu. Niektórzy z tłumu rzucili się na adwentystycznego duchownego Jana Gomole, który miał przeprowadzić pogrzeb, i pobili go. Również pobili jego pomocnika Jana Zastawnego tak dotkliwie, że na skutek odniesionych obrażeń zapadł na ciężką chorobę płuc i wkrótce zmarł.
Następnego dnia starosta delegował swojego zastępcę Piotra Widucha do księdza prałata Michała Kołodzieja w Suchej, by spowodował proboszcza do poszanowania przepisów prawa. Prałat wydał pismo, w którym prosił proboszcza Godawę o pogrzebanie zwłok na cmentarzu w miejscu, gdzie chowa się innowierców i samobójców. Referendarz Widuch jeszcze tego samego dnia przybył do Koszarawy z pismem, aby uśmierzyć wzburzenie i pogrzebu dokonać. Gdy proboszcz otrzymał pismo od prałata, przemówił do ludności, że z polecenia prałata i starostwa ma się zmarłą na cmentarzu pochować. Ale przemówił w taki sposób, że jeszcze bardziej wzburzył zebrany tłum. Ksiądz Godawa odezwał się w te słowa do ludzi. Przyjechał tu pan starosta i prosi mnie, bym wpłynął na was, abyście zezwolili pochować zmarłą Hernasową na cmentarzu. Czy się zgodzicie? Dalej pan starosta przywiózł mi pismo księdza dziekana, którem tenże prosi mnie, abym wpłynął na was, byście pozwolili zmarłą pochować na cmentarzu w miejscu przeznaczonym dla samobójców i innowierców. Czy się zgadzacie? Na pytania tak rzucone w tłum odezwały się krzyki i wycia. Ksiądz cichaczem czmychnął, a rozjuszony tłum zwrócił się przeciwko Widuchowi. Opuszczony omal nie padł jego ofiarą i tylko dzięki zimnej krwi zapanował nad sytuacją. Wobec tego stanu rzeczy pochowanie zwłok Hernasowej na cmentarzu w Koszarawie było niewykonalne. Również było niemożliwe na sąsiednich cmentarzach, gdyż zamiar taki spotkałby się z taką samą reakcją tamtejszej ludności. Podburzona ludność nie pozwoliła adwentystki pochować nawet poza cmentarzem i udała się do gmin sąsiednich, by te poparły jej stanowisko. Sąsiednie gminy Lachowice, Hucisko, Przyborów rozstawiły czaty na drogach, by pilnowały, aby jej nie pochowano na ich terytorium. Kolejnego dnia starosta żywiecki telefonicznie przedstawił problem Urzędowi Wojewódzkiemu w Krakowie. Dzięki interwencji wojewody krakowskiego udało się w końcu uzyskać zgodę proboszcza w Żywcu na pochowanie Hernasowej na cmentarzu parafialnym w Żywcu.
Dlaczego proboszcz Godawa przeszkadzał w pochówku Rozalii Hernas? Bo była adwentystką dnia siódmego. A czego uczą adwentyści wbrew Biblii? Jakie są podstawowe różnice wiary między katolicyzmem a adwentyzmem? Religia katolicka w dużej mierze oparta jest na tradycji. W katolickim słowniku teologicznym wydanym w Katowicach w 1998 roku czytamy: źródłem poznania objawienia Bożego jest tradycja i Pismo Święte. Dlaczego Kościołowi rzymskiemu nie wystarcza Pismo Święte? Bo uważa, że Biblia nie posiada pełnego objawienia Bożego potrzebnego do zbawienia. Kardynał James Gibbons w swoim dziele Wiara naszych ojców, wydanym w 1917 roku w Nowym Jorku, napisał: reguła wiary lub miarodajny przewodnik do nieba powinien uczyć wszystkich prawd koniecznych do zbawienia. Jednak Pismo Święte nie zawiera tych wszystkich prawd. Samo Pismo Święte jest niewystarczającym przewodnikiem i regułą wiary. Nie zawiera wszystkich prawd do zbawienia koniecznych. W dogmatyce katolickiej, wydanej w Poznaniu w 1954 roku czytamy: bezsprzecznie Pismo Święte jest cennym źródłem, z którego czerpiemy prawdę i wskazania religijno-moralne. Nie zawiera ono jednak wszystkich prawd objawionych. Uzupełnieniem Pisma Świętego jest tradycja, czyli ustne podanie. Nauka apostolska zaprzecza temu. Apostoł Jan wyznaje, że w swojej Ewangelii nie spisał wszystkiego, co czynił Jezus. Gdyby spisał wszystko, co czynił Jezus, to jego Ewangelia byłaby zbyt obszerna. Trudno byłoby ją poznać. Jan zapisał: i wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze, oraz wiele też innych rzeczy dokonał Jezus, które gdyby miały być spisane jedna po drugiej, mniemam, że i cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by należało napisać.
Apostoł uczy, że chociaż jego Ewangelia nie zawiera wszystkiego o Jezusie Chrystusie, to jednak wystarcza, by uwierzyć w Chrystusa ku zbawieniu. Jan zapisał: te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. Biblia nie zawiera wszystkich szczegółów historii świętej, ale jest wystarczająca do zbawienia. Apostoł Paweł napisał do Tymoteusza, że Pismo Święte obdarza mądrością potrzebną do zbawienia. Jest przez Boga natchnione i zawiera prawdę konieczną do osiągnięcia życia wiecznego. I ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Jeśli tradycja jest uzupełnieniem Pisma Świętego, rodzi się pytanie: gdy tradycja jest zgodna wobec jego nauk, problemu nie ma. Ale co zrobić, gdy tradycja jest przeciwna i obala przekaz Pisma Świętego? Jak to ma miejsce na przykład w kontekście święcenia soboty czy niedzieli? Chrystus i apostołowie nie uczyli tradycji, wskazywali na Biblię jako fundament religii. Kościół przyjął tradycję, bo mu pozwoliła wprowadzić doktryny, których w Biblii nie ma i usprawiedliwia dogmaty niezgodne z wolą Boga. Mając to na uwadze, Biblia ostrzega, aby do katechezy niczego nie dodawać, bo to prowadzi do wypaczeń. Bóg powiedział: niczego nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i niczego z tego nie ujmiecie, przestrzegając przykazań Pana waszego Boga, które ja wam nakazuję. Również Chrystus w Księdze Apokalipsy zwraca się do Jana następującymi słowami: Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. Dlatego Rozalia Hernas przyjęła Pismo Święte jako jedyny, najwyższy i nieomylny autorytet wiary.
W 1930 roku w Rejowcu pod Chełmem zmarło czteromiesięczne dziecko adwentystów. Ludzie zagrozili, że nie pozwolą je pochować na miejscowym cmentarzu, bo jest sobotnickie. Zrozpaczeni rodzice poszli do proboszcza parafii świętego Jozafata prosić o grób. Ksiądz kanonik Bronisław Zakrzewski odpowiedział, że nic nie poradzi, bo ludzie nie pozwolą. Rodzice udali się na posterunek policji. Oddelegowany policjant udał się do księdza, by pozwolił pochować dziecko. Proboszcz Zakrzewski odmówił i straszył zaburzeniami, deklarując, że nie chce za nie odpowiadać. Dodał też, że on nie miałby nic przeciwko temu, ale ludzie nie pozwolą. Sprawa dotarła do starostwa w Chełmie, które telefonicznie zleciło policji udanie się do księdza kanonika z rozporządzeniem starosty, aby raczył wyznaczyć miejsce na cmentarzu, a nawet oddzielił w jednym końcu cmentarza kawałek ziemi dla adwentystów, żeby w przyszłości nie mieli trudności. Proboszcz wyznaczył miejsce na grób, który niezwłocznie wykopano. Gdy nadszedł kondukt pogrzebowy, tłum stanął u bramy cmentarza, miotając przekleństwa i groźby, krzycząc: nie damy pochować! Wtem zjawił się ksiądz kanonik i zmienił swoją decyzję. Zabronił pochowania dziecka w wykopanym już grobie. Polecił wykopać grób na cmentarzu prawosławnym graniczącym z katolickim. Tłum przybierał coraz groźniejszą postawę. Na miejsce przybył oddział policji. Pod jego eskortą odprawiono pogrzeb. Wysłuchawszy pieśni, modlitw i kazania, ludzie rozeszli się spokojnie. Kolejną ważną różnicą między kościołami adwentystów Dnia Siódmego a rzymskokatolickim jest kwestia dekalogu. Kościół rzymski zmienił 10 Bożych przykazań i naucza wersji dekalogu, której w Piśmie Świętym nie ma.
Drugie przykazanie biblijnego dekalogu w katolickim przekładzie tak zwanej Biblii Tysiąclecia w wydaniu piątym z 2002 roku, opatrzonej imprimaturem i wstępami napisanymi przez Jana Pawła II i kardynała Stefana Wyszyńskiego, brzmi następująco. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, bo ja, Pan, Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który za nieprawość ojców karze synów do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Drugie przykazanie zakazuje kultu świętych figur i obrazów, który był właściwy starożytnym religiom i występuje w obecnych wierzeniach niechrześcijańskich. Kult świętych figur i obrazów dość wcześnie pojawił się w katolicyzmie, ale ostatecznie został zatwierdzony dopiero w 843 roku. Chrystus, Maria, apostołowie i pierwsi chrześcijanie nie praktykowali kultu świętych figur i obrazów. Jest on grzechem wbrew woli Boga. Kościół, aby wierni nie wiedzieli o jego istnieniu, usunął je ze swego nauczania. Po usunięciu drugiego przykazania zostało 9 przykazań. Aby zatuszować brak drugiego i aby zgadzała się liczba 10, Kościół podzielił dziesiąte przykazanie biblijne na dwa. Dziewiąte w formule katechetycznej brzmi: nie pożądaj żony bliźniego twego, a dziesiąte ani żadnej rzeczy, która jego jest. Parafianie z Rejowca zabronili pochować zmarłe dziecko adwentystów, bo jest sobotnickie. Katolicyzm na mocy tradycji święci niedzielę, pierwszy dzień tygodnia. Nigdzie Bóg nie nakazał święcić niedzieli. W Biblii nie znajdziemy ani jednego zapisu potwierdzającego kult niedzieli. W Biblii Tysiąclecia czwarte przykazanie brzmi następująco. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. 6 dni będziesz się trudził i wykonywał wszystkie swoje zajęcia, Dzień zaś siódmy jest szabatem Pana, Boga Twego. Nie będziesz przeto w tym dniu wykonywał żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani przybysz, który przebywa w twoich bramach. W 6 dni bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. Siódmego zaś dnia odpoczął, dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Słownik w tejże Biblii Tysiąclecia wyjaśnia: szabat, siódmy dzień tygodnia, sobota, dzień odpoczynku i składania ofiar Bogu. Sobotę święcili Chrystus, Maria, apostołowie i pierwsi chrześcijanie. Świat antyczny czcił niedzielę jako dzień słońca, stąd w języku niemieckim niedziela to Sonntag, a angielskim Sunday. W 321 roku cesarz rzymski Konstantyn Wielki wydał edykt, mocą którego niedziela stała się dniem wolnym od pracy. Kościół z czasem zaakceptował edykt Konstantyna i niedziela zajęła w katolicyzmie miejsce soboty. Ponieważ drugie przykazanie biblijnego dekalogu zostało wyrzucone, czwarte, nakazujące święcenie soboty, stało się w katolickiej katechezie trzecim i brzmi: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Księża, ukrywając faktyczną treść czwartego przykazania, wyjaśniają wiernym, że chodzi tu o niedzielę. Jakim prawem Kościół zmienił przykazania wiecznego i niezmiennego dekalogu? Sam Chrystus orzekł o dekalogu. Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie. Pisarz biblijny zapisał, że Bóg osobiście spisał dekalog na kamiennych tablicach. Potem Mojżesz odwrócił się i zszedł z góry, mając w ręku dwie tablice świadectwa, tablice zapisane z obu stron. Z jednej i z drugiej strony były one zapisane. Tablice te były dziełem Bożym, a pismo było pismem Boga wyrytym na tablicach. Jakim prawem śmiertelny człowiek ośmielił się zmienić Boże przykazania zapisane osobiście przez Boga jego ręką?
Przestrzeganie przykazań jest fundamentem miłości do Boga. Jezus powiedział: jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Dlatego to przestrzegający biblijnego dekalogu adwentyści z Rejowca, których zmarłego dziecka proboszcz nie pozwolił pochować na parafialnym cmentarzu, byli prawdziwymi chrześcijanami.